Mam na imię Laila Morgan i mam 60 lat. Moje życie na pierwszy rzut oka wydawało się typowe, wręcz sielankowe. Od 30 lat jestem żoną Toma, wspaniałego męża, z którym doczekaliśmy się trójki cudownych dzieci. Nasz dom z białym płotem, wypełniony śmiechem i wspólnymi chwilami, zdawał się być spełnieniem amerykańskiego snu. Jednak za tą fasadą doskonałości kryło się coś więcej. Dorastałam w domu chrześcijańskim, gdzie wiara miała swoje stałe miejsce. Chodziliśmy do kościoła w niedzielę, celebrowaliśmy święta, ale z czasem, gdy poszłam na studia, moja wiara zaczęła blednąć. Pochłonięta zgiełkiem codzienności, łączeniem pracy z życiem rodzinnym, coraz mniej myślałam o Bogu. Wydawało mi się, że wszystko mam pod kontrolą, a modlitwa i refleksja duchowa schodziły na dalszy plan. Kilka miesięcy temu życie zmusiło mnie jednak do zatrzymania się. Moje zdrowie zaczęło się pogarszać z powodu problemów z woreczkiem żółciowym. Lekarz uspokajał, że to nic poważnego. Zwykła operacja, rutynowy zabieg, który rozwiąże problem. Siedząc w poczekalni szpitalnej w dniu zabiegu, czułam się podwójnie. Z jednej strony nerwy przed pierwszą w życiu narkozą, z drugiej ulga, że niedługo skończy się dyskomfort, który towarzyszył mi przez ostatnie tygodnie. Operacja przebiegła bez komplikacji. Wróciłam do domu obolała, ale zadowolona, że wszystko poszło zgodnie z planem. Dni mijały spokojnie, aż pewnego wieczoru poczułam, że coś jest nie tak. Najpierw była to ledwo zauważalna niestrawność, potem pojawiły się wysypki na skórze. Rzadko zwracałam uwagę na takie drobiazgi, więc je zignorowałam. Ale kiedy moja tchawica zaczęła się zaciskać, a każdy oddech stawał się coraz trudniejszy, wpadłam w panikę. Widząc przerażenie w oczach Toma, próbowałam powiedzieć coś więcej niż szept. Dzwoń na 911. Chwilę później wszystko pogrążyło się w ciemności. Jak dowiedziałam się później, ratownicy medyczni przybyli bardzo szybko. Tom, który zwykle zachowuje zimną krew, opowiadał mi potem, że widok mnie nieprzytomnej był dla niego paraliżujący. W szpitalu moje serce zatrzymało się. Właśnie wtedy, jak mówią lekarze, klinicznie umarłam. W tym momencie wydarzyło się coś, czego nie potrafię do końca opisać. Początkowo byłam świadoma jedynie tego, że opuszczam swoje ciało. Wszystko, co działo się wokół mnie, nabierało innej perspektywy. Widzę lekarzy pochylających się nade mną, Tom chodzi po korytarzu, jego twarz pełna jest zmartwienia. To wszystko jednak zdawało się mnie nie dotyczyć. Byłam tam, ale jednocześnie czułam się dziwnie wolna, odłączona od chaosu. Każda obawa, strach czy ból po prostu zniknęły, zastąpione uczuciem niesamowitego spokoju. Nie wiem, ile czasu tak trwałam, bo w tym miejscu czas nie miał znaczenia. Zanim zdążyłam się nad tym zastanowić, poczułam, że coś mnie przyciąga. To nie było przerażające, wręcz przeciwnie. Czułam się tak, jakby ciepła dłoń prowadziła mnie ku czemuś, czego istnienia nigdy wcześniej nie przeczuwałam. Otaczała mnie intensywna, ale miła światłość, która zdawała się być źródłem wszystkiego, co dobre.
Byłam jednocześnie zachwycona i zdziwiona. Co czekało na mnie w tej nieskończonej jasności? W tamtym momencie jeszcze nie wiedziałam, że to, co za chwilę odkryję, zmieni moje postrzeganie życia, wiary i przyszłości. Mimo że poczucie spokoju było wszechogarniające, moje serce biło szybciej na myśl, co mogę za chwilę zobaczyć. Moje pytania zaczynały znajdować odpowiedzi, ale te odpowiedzi miały mnie dopiero zaskoczyć. Otoczona światłem poczułam, jak każde uczucie lęku i niepewności znika, zastąpione czymś, czego słowa nie mogły w pełni opisać. Było to uczucie spokoju, ciepła i nieograniczonej miłości, jakbym znalazła się w miejscu, do którego zawsze przynależałam, ale o którym zapomniałam. To nie był sen ani wyobraźnie. Wszystko wydawało się tak realne, jak moja codzienna rzeczywistość, a jednocześnie miało w sobie coś, co przekraczało granice zrozumienia. W tej nieskończonej jasności poczułam obecność kogoś niezwykłego, kogoś, kto nie tylko mnie widział, ale także znał mnie w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłam. Spojrzałam w stronę tej obecności i ujrzałam jego. Stał tam, otoczony blaskiem, który zdawał się emanować z każdego fragmentu jego istoty. Jego oczy, tak głębokie i pełne współczucia, patrzyły na mnie z miłością, która przenikała każdą cząsteczkę mojego bytu. Był w nim zarówno nieskończony spokój, jak i ogromna moc, która nie wzbudzała strachu, lecz szacunek. Wiedziałam, że to Jezus, choć nie wyglądał jak na obrazach czy w wyobrażeniach, jakie znałam. Był bardziej rzeczywisty, bardziej prawdziwy niż cokolwiek, co kiedykolwiek widziałam. Nie musiał mówić słów, aby przemówić do mojego serca. Jego obecność sama w sobie była komunikatem, ale mimo to w szczególny sposób zaczęłam rozumieć jego przesłanie. Było to tak, jakby każda myśl i uczucie, jakie miałam, została otwarta i wyjaśniona bez potrzeby używania słów. Jego spojrzenie mówiło o przebaczeniu, akceptacji i miłości, ale jednocześnie niosło z sobą powagę i odpowiedzialność. Poczułam, że przede mną jest coś ważnego, co muszę zrozumieć. Jezus uniósł dłoń, a ja poczułam, jak moje myśli zostają wyciszone. Jego głos, choć nie był słyszalny w tradycyjny sposób, rozbrzmiewał w moim wnętrzu z niesamowitą wyrazistością. To jeszcze nie jest twój czas, powiedział. Musisz wrócić, ale zanim to zrobisz, jest coś, co musisz zrozumieć, co musisz zobaczyć. W tej chwili chciałam zapytać, dlaczego nie mogę zostać. Byłam w miejscu, gdzie każda cząstka mnie czuła się całkowicie spełniona, ale wiedziałam, że Jezus mówi prawdę i że muszę usłuchać. Nagle poczułam, jak przestrzeń wokół nas zaczyna się zmieniać. Światło, które mnie otaczało, zaczęło przybierać kształty, tworząc obrazy, które były tak realistyczne, że wydawało się, że mogę je dotknąć. Było to jednak coś więcej niż wizja. Czułam, że jestem tam, w centrum tych wydarzeń, a jednocześnie byłam bezpiecznie prowadzona przez Jezusa. Pierwszym obrazem, jaki zobaczyłam, była moja własna przeszłość. Zobaczyłam siebie jako młodą dziewczynę, pełną nadziei i wiary, śpiewającą pieśni w kościele z rodziną. Potem zobaczyłam swoje dorosłe życie, moje sukcesy i porażki, ale przede wszystkim momenty, w których odwracałam się od Boga. Każda chwila, w której wybrałam coś innego niż wiara, była jak delikatne ukłucie w moim sercu.
Nie z powodu osądu, ale dlatego, że zrozumiałam, ile straciłam, odchodząc od miłości, która zawsze tam była. Jezus spojrzał na mnie z łagodnym uśmiechem i powiedział: To jest twoja historia, ale nie koniec. Masz jeszcze drogę do przebycia, a to, co ci pokażę, pomoże ci wrócić na właściwą ścieżkę. W tej chwili poczułam, jak przenosimy się w inne miejsce, a obrazy przeszłości zaczynają ustępować czemuś, co wydawało się być przyszłością. Każdy szczegół był tak wyrazisty, że wydawało się, że mogę dotknąć tej rzeczywistości. Czułam, że Jezus przygotowuje mnie na coś wielkiego, co miało odmienić nie tylko moje życie, ale także wpłynąć na innych ludzi. Jego obecność dawała mi poczucie, że nie jestem sama, nawet gdy obrazy zaczęły nabierać coraz bardziej intensywnego znaczenia. Zastanawiałam się, co będzie dalej, ale w sercu wiedziałam, że to dopiero początek wielkiej podróży. Każdy obraz, każde słowo Jezusa otwierało we mnie nowe zrozumienie, przygotowując mnie na prawdy, których jeszcze nie byłam świadoma, a które miały nadejść. Kiedy obrazy przeszłości ustępowały miejsca wizjom przyszłości, poczułam, że powietrze wokół nas się zmienia. Było w nim coś ciężkiego, niemal namacalnego, co budziło we mnie uczucie niepokoju, ale jednocześnie pozostawałam spokojna, bo Jezus wciąż był przy mnie. Poprowadził mnie w miejsce, które z pozoru wydawało się zwyczajne, ale im dłużej tam byłam, tym bardziej czułam, że skrywa ono tajemnice, których jeszcze nie rozumiem. Wokół mnie zaczęły pojawiać się postacie. Jedna z nich wyróżniała się spośród innych. Był to mężczyzna, o silnej prezencji, otoczony ludźmi, którzy wydawali się go wielbić. Z początku nie rozumiałam, kim on był. Jego wygląd nie wzbudzał podejrzeń. Był charyzmatyczny, złożony, zdolny do przyciągania uwagi i zjednywania sobie ludzi. Jego słowa zdawały się być pełne nadziei. Mówił o pokoju, jedności i lepszej przyszłości. Ludzie wokół niego reagowali z entuzjazmem. Ich twarze jaśniały z zachwytu, jakby na ich oczach spełniały się ich najgłębsze marzenia. Jednak im dłużej patrzyłam, tym bardziej dostrzegałam coś niepokojącego. Było w nim coś, czego nie potrafiłam opisać. Ciemność skryta za maską światła. Jezus spojrzał na mnie z powagą, a ja usłyszałam Jego głos w swoim wnętrzu. To jest ten, o którym mówiły proroctwa. To jest Antychryst. Te słowa przeniknęły mnie jak lodowaty wiatr. Z jednej strony było to odkrycie, które tłumaczyło niepokój, jaki odczuwałam, z drugiej strony wywoływało to we mnie lęk. Jezus jednak kontynuował. On przyjdzie w imieniu pokoju, ale jego serce będzie skierowane ku zniszczeniu. Wielu będzie go naśladować, myśląc, że jest odpowiedzią na ich modlitwy. Wizje zaczęły przybierać coraz bardziej intensywny charakter. Zobaczyłam tego człowieka przemawiającego przed ogromnymi tłumami. Jego słowa były jak miód, uwodzące, pełne obietnic, których ludzie desperacko pragnęli usłyszeć. Mówił o pokoju na świecie, o końcu konfliktów, o nadziei dla każdego. Jednak za jego słowami kryła się agenda, którą Jezus pozwolił mi zobaczyć. Widzę, jak podpisuje traktaty z przywódcami narodów, jak jednoczy ludzi pod swoją władzą. Widok ten był jednocześnie inspirujący i przerażający.
W jednej ze scen zobaczyłam go w Jerozolimie, gdzie ogłosił odbudowę świątyni. Ludzie wiwatowali. Ich entuzjazm był niemal namacalny, ale ja czułam, że to, co się dzieje, jest częścią znacznie mroczniejszego planu. Jezus spojrzał na mnie i powiedział: wielu nie rozpozna go, bo będą zaślepieni swoimi pragnieniami i lękami. Te słowa były jak ostrzeżenie. Ludzie szukający wybawcy w chaosie i zamęcie nie zrozumieją, że ten człowiek nie przynosi pokoju, lecz zgubę. Obrazy, które widziałam, ukazywały coraz ciemniejsze aspekty jego działań. Widzę, jak manipuluje mediami, jak tworzy wizerunek bohatera, który ratuje ludzkość. Jego popularność rosła, a za nią narastało podziemne poczucie kontroli. Ci, którzy odważyli się sprzeciwić, znikali w tajemniczych okolicznościach. Widzę rodziny rozdzielone strachem, ludzi tracących wiarę w to, co znali, bo byli przekonani, że ten człowiek jest jedynym, kto może ich uratować. Jezus pozwolił mi spojrzeć głębiej, za fasadę tego wszystkiego. Zobaczyłam ciemne siły, które działały za kulisami, manipulując wydarzeniami, by wzmocnić jego pozycję. Były to siły, które nie były ludzkie, siły, które zdawały się kontrolować każdy ruch, każdą decyzję. Wiedziałam, że to, co widzę, jest tylko wierzchołkiem góry lodowej, a prawdziwa ciemność była jeszcze głębiej ukryta. Nie mogłam oderwać wzroku od tego, co się działo, ale jednocześnie pragnęłam, by to wszystko się skończyło. Jezus, jakby czytając moje myśli, powiedział: to nie jest koniec. Musisz zrozumieć, co jest stawką, by ostrzec innych. To jest twoje zadanie. Jego słowa były dla mnie jednocześnie przerażające i budzące nadzieję. Wiedziałam, że muszę zobaczyć wszystko do końca, by być gotowa na to, co nadejdzie. Obrazy zaczęły się zmieniać, ale wciąż pozostawałam wśród ciemności i chaosu. Czułam, że to, co zobaczę dalej, będzie jeszcze bardziej znaczenie wpływać na moje zrozumienie przyszłości. Przenosząc się w kolejną wizję, poczułam, jak ciężar wydarzeń spoczywa na moim sercu. Każda scena, każdy obraz zdawał się nasycony znaczeniem, jakby Jezus chciał, żebym dostrzegła każdy detal. Byłam świadkiem świata, który coraz bardziej pogrążał się w chaosie. Ziemia drżała od kataklizmów, burze i powodzie niosły zniszczenie, a ludzie miotali się w desperackich próbach przetrwania. Nie był to tylko fizyczny chaos. Widziałam, jak w sercach ludzi narasta strach, zamienia się w złość i prowadzi do podziałów, jakich nigdy wcześniej nie widziano. Jednym z obrazów, który utkwił mi w pamięci, była scena z wielkiego miasta. Ludzie biegali po ulicach, krzycząc, jakby świat wokół nich miał się zawalić. Budynki, choć wciąż stały, zdawały się tracić swój majestat. Widzę, jak rodziny kłócą się między sobą, jak sąsiedzi stają się wrogami. W tym zamęcie ludzie zaczynają szukać przywództwa, kogoś, kto wskaże im drogę, kto da im nadzieję. Jednak to, co widziałam dalej, było przerażające. W chaosie pojawiły się głosy, które z początku wydawały się mądre i pełne sensu, ale Jezus pozwolił mi dostrzec ich prawdziwą naturę.
Były to słowa, które miały za zadanie wprowadzić ludzi w jeszcze większy zamęt, podszyte manipulacją i kłamstwem. Widzę, jak media emitują programy pełne obietnic, jak liderzy polityczni wygłaszają przemówienia, w których każde słowo wydaje się być niczym pułapka, przyciągająca ludzi ku fałszywej nadziei. Kolejne obrazy ukazywały globalne kryzysy. Zobaczyłam rynki finansowe, które upadały jeden po drugim, pozostawiając miliony ludzi bez środków do życia. Widzę wielkie protesty, ludzi wznoszących hasła o sprawiedliwości, ale ich głosy są zagłuszane przez przemoc i chaos. W jednym z obrazów widziałam rolników, którzy patrzyli na swoje spalone plony. Ich twarze pełne były rozpaczy. Świat zmagał się z niedoborami żywności, a ludzie zaczynali walczyć o każdą okruszynę chleba. Jednak najbardziej przerażające było to, co działo się w sercach ludzi. Widzę, jak strach zamienia się w nienawiść, jak wiara w dobroć bliźniego zostaje zastąpiona pragnieniem przetrwania kosztem innych. Rodziny rozpadały się z powodu wzajemnych oskarżeń, a przyjaciele stawali się sobie obcy. Jezus spojrzał na mnie z głębokim smutkiem i powiedział: to jest owoc oddalenia się od Boga. Kiedy ludzie przestają mnie szukać, ich serca wypełnia ciemność. Te słowa były jak echo, które odbijało się we mnie, przypominając o kruchości ludzkiej natury. W jednej z ostatnich scen zobaczyłam grupę ludzi, którzy zbierali się w ukryciu, śpiewając pieśni i modląc się. Byli oni jak światło w otaczającej ich ciemności. Ich wiara i miłość były niewzruszone, mimo że wszystko wokół nich zdawało się rozpadać. Jezus spojrzał na nich i powiedział: to oni są solą ziemi, to oni przetrwają, bo ich fundamentem jest prawda. Te słowa wypełniły mnie nadzieją, ale jednocześnie zrozumiałam, że walka, która nas czeka, będzie wymagała więcej niż tylko modlitwy. To będzie czas, kiedy każdy będzie musiał dokonać wyboru, który określi jego przeznaczenie. Gdy obrazy zaczęły blaknąć, poczułam, jak moje serce wypełnia się uczuciem gotowości. Wiedziałam, że to, co widziałam, nie było tylko ostrzeżeniem, ale wezwaniem do działania. Jezus spojrzał na mnie z miłością i powiedział: to jest dopiero początek, przed tobą jeszcze wiele do zobaczenia. Jego słowa pozostawiły mnie z mieszanką lęku i nadziei, ale wiedziałam, że muszę zaufać Jego prowadzeniu. Każda scena, każde słowo było przygotowaniem na to, co miało nadejść, a ja byłam gotowa, by zobaczyć więcej. Gdy wizje chaosu i ciemności ustępowały, poczułam, jak przestrzeń wokół mnie zmienia się w bardziej spokojną i refleksyjną atmosferę. Jezus, który przez cały czas był przy mnie, spojrzał na mnie z tym samym wyrazem miłości i powagi, jaki towarzyszył jego spojrzeniu od początku tej podróży. Jego obecność wypełniała mnie uczuciem, że mimo wszystko, co widziałam, jest jeszcze nadzieja. Jednak było jasne, że ta nadzieja nie przyjdzie bez wysiłku, bez świadomego wyboru i działania. Jezus zacisnął dłonie, jakby chciał skupić mojej uwagi na czymś, co miało kluczowe znaczenie. Jego głos, choć cichy, miał moc, która przenikała każde słowo, jakie wypowiadał. Lila, powiedział, wybór, którego ludzie muszą dokonać, jest jasny, ale nie będzie łatwy.
Wielu będzie kuszonych, by pójść drogą wygody i oszukać samych siebie, myśląc, że jest to droga dobra. Ale tylko ci, którzy wybiorą ścieżkę prawdy, znajdą wieczny pokój. Te słowa sprawiły, że poczułam ciężar odpowiedzialności, jaki spoczywa na ludzkości. Widzę, jak Jezus pokazuje mi obrazy ludzi, którzy w obliczu chaosu i zamętu podejmują decyzje, które na zawsze zmieniają ich życie. Zobaczyłam młodą kobietę, która stojąc przed wyborem, zrezygnowała z wygód i komfortu, by pomagać innym. Jej twarz promieniała światłem, mimo trudów, jakie przeżywała. Zrozumiałam, że to nie jej działania same w sobie przynosiły to światło, ale wiara, która była ich fundamentem. W innym obrazie widzę mężczyznę w wieku średnim, który był biznesmenem odnoszącym sukcesy w świecie, ale jednocześnie zagubionym duchowo. Jego decyzje kierowane były wyłącznie chęcią zysku, a serce było puste. W momencie, gdy zobaczył, że jego majątek nie może uratować go przed samotnością, zrozumiał, że prawdziwe bogactwo tkwi w czymś, czego nie można kupić za pieniądze. To było moment, w którym postanowił zmienić swoje życie, oddając się w pełni wierze. Jezus wskazał mi te przykłady, by pokazać, że każdy z nas, niezależnie od tego, gdzie się znajdujemy, ma możliwość wyboru. Nie ma zbyt małych czy zbyt wielkich kroków, powiedział. Każdy wybór, który zbliża cię do Boga, jest wyborem, który zmienia twoją przyszłość. Te słowa odbiły się echem w moim wnętrzu, pozostawiając we mnie poczucie, że nawet najmniejsze gesty mają znaczenie w wielkim planie, jaki Bóg ma dla świata. Zobaczyłam obrazy modlitw. Ludzie, którzy klęczeli, wznosili ręce do nieba, wołając do Boga o przebaczenie i przewodnictwo. Były to chwile pełne emocji, gdzie ich głosy zdawały się sięgać nieba. Jezus spojrzał na mnie i powiedział: Modlitwa jest mostem między wami a mną. Nigdy nie przestawajcie się modlić, bo w modlitwie odnajdujecie siłę, by iść dalej. W kolejnej wizji zobaczyłam ludzi, którzy dzielili się swoimi historiami, swoim świadectwem. Każde słowo, jakie wypowiadali, niosło się dalej, dotykając serc innych. Był to przypływ inspiracji, który pokazał mi, jak potężna jest moc dzielenia się swoją wiarą. Jezus podkreślił znaczenie tego aktu, mówiąc: Nie ukrywajcie światła, które wam dałem. Pozwólcie mu świecić, by wskazywało drogę innym. Pod koniec tej części podróży poczułam, jak moje serce wypełnia mieszanka determinacji i pokoju. Jezus, widząc moje emocje, spojrzał na mnie z miłością i powiedział: Przygotowuję cię na to, co masz zrobić. Pamiętaj, że nigdy nie jesteś sama. Jestem zawsze przy tobie. Te słowa pozostawiły we mnie pragnienie, by dowiedzieć się, co czeka mnie dalej, ale jednocześnie wypełniły mnie spokojem, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłam. Gdy Jezus prowadził mnie dalej, poczułam, jak przestrzeń wokół nas staje się coraz bardziej przeniknięta światłem, którego intensywność była zarówno uspokajająca, jak i wypełniona majestatem. Każdy krok w tej podróży otwierał przede mną nowe perspektywy, nowe zrozumienie tego, co znaczy nadzieja i odkupienie.
Jezus z niewzruszoną cierpliwością prowadził mnie przez kolejne wizje, ukazując nie tylko przeszłość i teraźniejszość, ale przede wszystkim przyszłość, która czeka na tych, którzy podążają za Jego głosem. W jednej z wizji zobaczyłam niebiański krajobraz, który trudno opisać słowami. Był to świat wypełniony kolorem i harmonią, jakiej nigdy wcześniej nie widziałam. Rzeki pełne krystalicznie czystej wody przepływały przez zielone doliny, a powietrze było nasycone muzyką, której brzmienie poruszało duszę w sposób, jakiego nie potrafiłam sobie wyobrazić. Jezus spojrzał na mnie i powiedział: To jest miejsce przygotowane dla tych, którzy wybierają mnie. Tu nie ma strachu ani smutku, tylko miłość i pokój. Jego słowa były jak obietnica, która wypełniła mnie nadzieją, ale jednocześnie poczułam, że nie jestem jeszcze gotowa, by w pełni to zrozumieć. Widzę anioły, które przechadzają się po tym miejscu z twarzami rozświetlonymi wewnętrznym blaskiem. Każdy ich ruch jest przejawem łaski, a ich obecność przypomina o tym, że nie jesteśmy sami w naszej podróży przez życie. Jeden z aniołów spojrzał na mnie z uśmiechem, jakby chciał mi powiedzieć, że moja obecność tutaj ma znaczenie. Jezus wyjaśnił, że ci, którzy wiernie podążają za Jego naukami, doświadczą tej radości i pokoju, ale ich podróż wymaga wiary i wytrwałości. W kolejnych wizjach zobaczyłam ludzi, którzy odnaleźli swoje miejsce w tym świecie światła. Byli to mężczyźni, kobiety i dzieci z różnych epok i kultur, zjednoczeni w uwielbieniu i miłości do Boga. Ich twarze promieniały szczęściem, które zdawało się być odbiciem czegoś znacznie większego niż ludzkie zrozumienie. Było to nie tylko miejsce, ale stan bytu, gdzie wszystko, co kiedykolwiek sprawiało ból, zostało zastąpione przez miłość. Jednak w tej samej chwili Jezus pokazał mi kontrast, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłam. Zobaczyłam ludzi, którzy odrzucili Jego miłość i wybrali drogę, która prowadziła ich w stronę ciemności. Ich twarze były pełne smutku i rozpaczy, jakby zrozumieli, że ich decyzje oddaliły ich od tego światła. Jezus spojrzał na mnie i powiedział: to jest konsekwencja wyboru, który każdy musi podjąć. Miłość jest darem, ale nie może być narzucona. Każdy musi zdecydować, czy chce ją przyjąć. Te słowa były dla mnie przypomnieniem, że nasze życie na ziemi jest tylko początkiem, a nasze decyzje mają konsekwencje, które wykraczają poza to, co widzimy i rozumiemy. Jezus prowadził mnie dalej, ukazując wizję przyszłości, które były jednocześnie ostrzeżeniem i zachętą. Widzę świat, który stopniowo odnajduje światło, ale droga do tego światła wymaga wiary, odwagi i determinacji. Pod koniec tej części podróży Jezus spojrzał na mnie z uśmiechem, który był jednocześnie pełen miłości i powagi. Powiedział: masz jeszcze wiele do zobaczenia, ale pamiętaj, że nigdy nie jesteś sama. Moja miłość jest zawsze z tobą.
Jego słowa były jak balsam dla mojego serca, przypominając mi, że niezależnie od tego, co nadejdzie, zawsze mogę na Niego liczyć. W tej chwili poczułam, jak moje serce wypełnia się spokojem i gotowością na to, co jeszcze mam zobaczyć. Jezus spojrzał na mnie z głęboką powagą, jakby przygotowując mnie na kolejne obrazy, które miały nadejść. Czułam, że to, co zobaczę, będzie miało kluczowe znaczenie dla mojego zrozumienia tego, co nadejdzie. Przestrzeń wokół nas zaczęła się zmieniać, a ja znalazłam się w miejscu, gdzie czułam zarówno ciężar decyzji, jakie ludzie podejmują, jak i ich konsekwencje. Pierwsza scena ukazała tłum ludzi zgromadzonych na placu. Byli pełni nadziei, ale również strachu, jakby czekali na wybawienie. Pośrodku tłumu pojawiła się postać, która wzbudziła poruszenie. Był to lider, którego charyzma zdawała się hipnotyzować zebranych. Jego słowa były jak melodia, pełne obietnic, które wydawały się odpowiadać na najgłębsze pragnienia serc. Jednak Jezus, który wciąż stał obok mnie, pozwolił mi dostrzec to, czego inni nie widzieli. Cieniste figury stojące za nim, poruszające sznurkami niczym marionetkarze. W tej chwili zrozumiałam, że nie wszystko jest takie, jakim się wydaje. Jezus powiedział: ci, którzy poddają się lękom i łatwym odpowiedziom, łatwo wpadają w pułapki. Prawdziwa droga wymaga odwagi i wiary. Te słowa odbiły się echem w moim sercu, przypominając mi, jak ważne jest rozpoznanie prawdy w środku chaosu. W kolejnych obrazach zobaczyłam ludzi, którzy, pomimo przeciwności, wybrali ścieżkę wiary. Było to inspirujące, jak potrafili działać w duchu wspólnoty, wspierać się nawzajem i dzielić się miłością nawet w najtrudniejszych czasach. Widzę kobietę, która gotuje jedzenie dla głodnych dzieci, mężczyznę, który oddaje swoje ostatnie zapasy tym, którzy potrzebują ich bardziej, i grupę młodych ludzi, którzy klęczą w modlitwie, wznosząc swoje serca ku niebu. Jezus wyjaśnił, że ci, którzy podążają za Nim, nie zawsze znajdą łatwą drogę, ale znajdą siłę i nadzieję, która pozwoli im przetrwać. Wiara jest jak latarnia w burzy, powiedział. To ona prowadzi, nawet gdy wszystko wokół zdaje się być pogrążone w ciemności. Te słowa były dla mnie przypomnieniem, że niezależnie od przeciwności, wiara zawsze daje siłę, by iść dalej. W jednej z kolejnych scen zobaczyłam ludzi, którzy poddali się rozpaczy i strachowi. Ich twarze były pełne znużenia, a ruchy wskazywały na brak nadziei. Jezus spojrzał na mnie i powiedział: to są dusze, które zapomniały, że zawsze jestem z nimi. Ich samotność wynika z braku wiary, ale każda chwila jest okazją, by wrócili do mojego serca. Te słowa były dla mnie wezwaniem, by pomagać tym, którzy stracili drogę, przypominając im o światłach, które wciąż mogą ich prowadzić. Jezus, prowadząc mnie dalej, ukazał mi wizję, w której świat zaczyna odnajdować światło. Ludzie wychodzili z cienia, łącząc się w duchu jedności i wspólnoty.
Zaczęli budować nowe fundamenty oparte na wierze i miłości, a ich działania inspirowały innych do podjęcia podobnych kroków. Było to przypomnienie, że nawet w najciemniejszych czasach nadzieja może rozkwitnąć, jeśli jest pielęgnowana z wiarą. Pod koniec tej części podróży Jezus spojrzał na mnie z uśmiechem, który był zarówno pełen zachęty, jak i miłości. Powiedział: każdy ma wybór, a twoim zadaniem jest przypomnieć im, że nigdy nie jest za późno, by wybrać mnie. Te słowa pozostawiły mnie z poczuciem gotowości na kolejne etapy tej podróży, pragnąc zrozumieć, co jeszcze przede mną i jak mogę podzielić się tym z innymi. Kiedy Jezus spojrzał na mnie po raz kolejny, jego oczy były pełne miłości, ale też powagi, która wskazywała, że zbliżam się do kulminacyjnego punktu tej niezwykłej podróży. Przestrzeń wokół nas zaczęła się zmieniać, a obrazy, które widziałam, stały się jeszcze bardziej wyraziste. Czułam, że to, co teraz zobaczę, będzie miało kluczowe znaczenie dla zrozumienia mojego zadania. Pierwsza scena ukazała ogromne pole pełne ludzi. Byli tam mężczyźni, kobiety i dzieci, wszyscy zebrani w jednym miejscu. Niektórzy stali w ciszy, inni klęczeli, a ich usta poruszały się w modlitwie. Atmosfera była na przemian pełna napięcia i nadziei. W ich oczach widziałam głęboką wiarę, ale także świadomość ciężaru czasu, w którym przyszło im żyć. Jezus powiedział: to są moi wybrani, ci, którzy pozostali wierni, nawet w obliczu trudów. Ich wiara jest światłem, które rozjaśnia ciemność. Nagle scena zmieniła się, a ja zobaczyłam drugą grupę ludzi. Byli równie liczni, ale ich postawy były zupełnie inne. Ich twarze były pełne gniewu i buntu. Wznosili okrzyki, żądając rzeczy, które wydawały się nierealne. Ich słowa były pełne zarzutów wobec Boga i wiary. Jezus spojrzał na mnie i powiedział: to są dusze, które odwróciły się ode mnie. W ich sercach zapanowała ciemność, ale nawet teraz każdy z nich może wrócić, jeśli tylko zechce. Widząc te dwie grupy, zrozumiałam, że to, co zobaczyłam wcześniej, było tylko preludium do tego ostatecznego podziału. Ludzie zostali postawieni przed wyborem, który nie był łatwy, ale był konieczny. Jezus wyjaśnił mi, że nasze codzienne decyzje, nawet te najmniejsze, prowadza nas ku jednemu z tych dwóch kierunków. Każde słowo, każdy czyn ma znaczenie, powiedział. To one kształtują wasze serca i określają, dokąd zmierzacie. W kolejnych wizjach zobaczyłam, jak świat zaczyna się zmieniać pod wpływem tych wyborów. Ci, którzy wybrali światło, zaczęli budować wspólnoty oparte na wzajemnej pomocy i miłości. Ich działania inspirowały innych, a ich wiara stawała się przykładem dla tych, którzy jeszcze wahali się, dokąd pójść. Zobaczyłam matkę, która nauczyła swoje dzieci modlitwy i pokazała im, jak żyć zgodnie z naukami Jezusa. Zobaczyłam mężczyznę, który po latach egoizmu postanowił oddać swoje życie na służbę innym. Każda taka decyzja była niczym iskra, która zapalała kolejne serca. Ale zobaczyłam też, jak ci, którzy wybrali ciemność, zaczynają działać na szkodę innych. Ich gniew i frustracja przeradzały się w przemoc, a ich słowa wprowadzały zamęt i podziały.
Było to bolesne do oglądania, ale Jezus wyjaśnił, że nawet w takich chwilach jest nadzieja na przemianę. Każda dusza ma szansę wrócić do mnie, powiedział. Ale wymaga to pokory i otwarcia serca na miłość, którą zawsze ofiarowuję. Pod koniec tej podróży Jezus spojrzał na mnie po raz ostatni z wyrazem głębokiej troski. Twoje zadanie nie jest łatwe, ale jest ważne, powiedział. Masz przekazać światu to, co zobaczyłaś, by ludzie mogli dokonać świadomych wyborów. Pamiętaj, że nigdy nie jesteś sama. Jestem zawsze z tobą. Jego słowa były jak obietnica, która wypełniła moje serce pokojem, ale też poczuciem odpowiedzialności. Gdy wracałam do mojego ciała, poczułam, jak cała ta podróż zostawia we mnie niezatarte ślady. Wiedziałam, że moje życie już nigdy nie będzie takie samo. Byłam gotowa podzielić się tym, co zobaczyłam, wiedząc, że to może pomóc innym odnaleźć drogę do światła i miłości, która jest w Jezusie.